Tak, szanowni państwo, wybory wyborami, ale życie płynie, a tutaj to tętni. Już troszeczkę sprawdzałem, jakie tu są zasięgi, że tak powiem, tego całego, całego interesu tu się rozwija. Widziałem, dokąd można zapchać parking przed, przed Auchan, ale to, co dzisiaj jest, przebija wszystko. Dzisiaj rzeczywiście ciężko zaparkować. Cudem, drugi raz objechałem między samochodami, dopiero wtedy jechałem. Tu, proszę Państwa, jest absolutnie do samego końca. Cały parking, po tej stronie, po lewej stronie są stoiska, stoiska autentycznie ze wszystkim. A po tamtej stronie od wjazdu są parkingi do samochodu, więc już jest za mało miejsca. Coś niesamowitego. Więc pierwszy raz widzę imprezę, która przebiła sufit, czyli po prostu przestała się mieścić. Już więcej tu się nie da wepchnąć tej imprezy. Trzeba znaleźć lepsze miejsce. Tak popularna jest sprzedaż taka bezpośrednia właśnie wśród, wśród oczywiście nie tylko Torunian. To się po prostu wszystkim podoba. Jeszcze raz mówię, dzisiaj jest dzień wyborów. Ludzie, może to jest taka, też takie prowyborcze to może być, no. Nie chce dzisiaj wyjść z domu, bo tylko wybory dzisiaj. Nie, chłopie, kobitko. Tutaj znajdziesz wszystko po prostu. Cała ta część parkingu Komety jest zastawiona szczelnie. Absolutnie. Wszędzie są stoiska. Gwar niesamowity. Witam. Dobry. Można pogadać chwilkę? Pogadać? Nie? <laughs> Myślałem, że pan machał do nas z tego powodu. No kryształów akurat nie kupuję, ale są tacy, co kupują. Ja tutaj już kupiłem dwie lornetki. Przyznam się szczerze, no po prostu myślałem, że kupiłem dobrą, a potem znalazłem lepszą. No bibeloty, jak to mówią, ale, ale jakie to jest sympatyczne. Jakie to jest fajne. Rzeczywiście, ile tu pomysłów jest. Naprawdę, leżą pomysły przed nami. Jest lornetka, albo przynajmniej pokrowiec lornetki. A tutaj militaria, ojej. Dobry. Dzień dobry. Ja robię teraz taki film stąd. Jest tu pan kolejny raz? Możemy chwilkę pogadać? Ile razy już pan tutaj był?
Kilka razy już byłem.
I było, były kiedyś takie tłumy jak dzisiaj? Czy...
Nie, dzisiaj rekord wszechczasów jest.
Rekord... <laughs> Też tak zauważyłem. Ja napisałem, że ta impreza przebiła sufit, bo ona już dalej się nie ma gdzie rozwijać. Trzeba by drugi parking taki zbudować.
No niestety, już dalej do końca jest wypełniony.
Czy to było, to było największe miejsce, gdzie był Pchli Targ? Czy od początku był tylko tutaj? Jak to było? Bo to już ta historia...
Nie, no było na rynku staromiejskim, nie? Taki pchli targ, który har harcerze organizują.
Ale to parczek, parczek raczej w porównaniu z tym.
Tak, dosłownie.
To na lotnisku może kiedyś trzeba robić takie imprezy. No nie wiem, bo to, jeżeli to jest tak popularne, czym więcej stoi, tym więcej ludzi, którzy szukają czegoś tam innego, tak? Więc to, jest, to się samo napędza.
Ale jest dobre, dobre miejsce, wie pan.
No jest, ale już jest ciasno, co jest w ogóle niesamowite.
No to, to ciasno się zrobiło, no
Ruszamy dalej. A coś może kupię u pana? To są medale, tak? To jest inny świat. Ludzie się pasjonują medalami, no to po prostu znakomite miejsce. I bagnety. Bagnety to już... Tu są militaria takie. Proszę bardzo. Fajki tu mają? Wszystko, tak? Już nie będę państwa męczył, tylko uwierzcie mi, że znajdziecie wszystko. Ja tu pogadam z tym panem. Polecam to. Mogę spytać, do, do której godziny jest ten pchli targ?
Yy, pakujemy się o trzynastej już, tak, nie? To jest do czternastej, nie? To nawet
Czyli mamy jedenastą dwadzieścia osiem. Szanowni Państwo, warto, naprawdę warto przyjść w to miejsce. Z parkowaniem może być gorzej, ale w końcu się wbijecie.
jest trzysta wystawców jest.
Ilu?
Około trzystu wystawców jest.
Nie było jeszcze tylu.
Było.
Kiedy?
Cały czas już jest. Od tego roku jest.
No nie, nie, ja byłem w tym roku kilka razy, jest zdecydowanie mniej.
Ale, ale jest więcej dużo.
Te...
Było najwięcej było raz trzysta pięćdziesiąt.
Ale kiedy?
E, to było dwa miesiące temu, było jeszcze więcej. trzysta pięćdziesiąt, tak, bo wiem, ile biletów znajoma sprzedaje, nie?
Poważnie? Ale nie, ja, ja byłem wtedy, panie, to jeszcze nie tyle.
Ale na pewno
Teraz tutaj stanąć praktycznie nie można, znaczy trzeba.
można, tyle. Tam są miejsca jeszcze.
Tam, no to, no to chodź panie, bo się skończyły.
O, no to to nawet więcej, to będzie więcej, nie?
<laughs> Tam już byłem. Nie, to skończyły się, absolutnie.
sto pięćdziesiąt złotych.
No, pan, pan nawet nie wie, jak wielkiej bierze imprezie udział. Czy tam jakieś fajki? Lornetki znowu, prześladują mi lornetki, ale tym razem już nie kupię. No, szanowni państwo, może pan ma rację, ale ja stąd widzę, że tam nie ma miejsc, ale może pan ma rację, więc przyjeżdżajcie. Wybory wyborami, wybory trzeba naprawdę, bo ważne są w tym roku bardzo. Być na wyborach to jest oczywiste, ale potem albo przedtem. No, Zapraszam tutaj, szanowni państwo.
Ale ja bym nie chciała, żeby pan mnie nagrywał.
Prze Auchana i Kometę.